Cześć, tutaj kanał Przy Lesie. Słuchajcie, dzisiaj maliny. Malin jest zatrzęsienie. Zresztą widzę u znajomych też w ogrodach, że jest bardzo dużo malin. No, zwłaszcza w tych miejscach, gdzie trochę popadał deszcz. Mmm, przepyszne, słodkie, duże przede wszystkim. Naprawdę moc witamin. Patrzcie, jaka wielka malina. Ja mam naprawdę spore ręce. Także powiem Wam tak. Przede wszystkim to są maliny jednoroczne. Co to oznacza? To oznacza, że takie maliny trzeba co roku w grudniu, w styczniu, najpóźniej bodajże w lutym obcinać. Ja zrobiłam to w lutym. E, obcinać dosłownie przy samym, e, przy samym, e, przy samej ziemi, zostawiając tak z pięć centymetrów, sześć z gołych patyków. I to są tegoroczne przyrosty. Zobaczcie, to jest, to wyrosło, po prostu w tym roku wyrosło od nowa, właśnie z takiej gołej ziemi. I te malinki pięknie nam tutaj się rozrosły. Pamiętacie zapewne ci, co oglądali poprzednie filmiki, płotek. Płotek zdał egzamin, jest świetny. I powiem Wam, że naprawdę się tutaj spisuje. Już nie ma takiego chaosu, wszystko ładnie jest zachowane i nie ma problemu. No i co? Dużo podlewania. Na pewno tak. E, powiem Wam, e, na jesień daję kompost. Czyli to, co jest z kompostownika, to, co przekopuję z ziemią, bądź na wiosnę, zależy kto kiedy to robi. Przekopuję, tutaj podsypuję, oczywiście nie kopię, bo uszkodziłabym korzenie. Podsypuję kompostem. No i to jedno. Drugie, dużo wody. W lecie, przede wszystkim w gorące dni, pamiętajcie, nigdy nie podlewamy e, takich malin w środku dnia. To jest chyba oczywiste. Kiedy jest słońce, spiekota, bo na pewno im to nie służy. Można popalić liście, można im zaszkodzić, chociaż powiem Wam, malina rośnie trochę jak chwast. Ale przy dobrej opiece to jest naprawdę bardzo fajna i wdzięczna. E, co jeszcze mogę powiedzieć? No i dbać po prostu o to, żeby za bardzo się nie rozkrzewiała, przycinać, podlewać i cieszyć się właśnie takimi pięknymi malinkami. Wy nie widzicie, ale tutaj lata bardzo dużo pszczół. Jest ich naprawdę sporo. Zapylają kwiatuszki. Zobaczcie, jakie kiście. Tutaj będzie mnóstwo malin. Jeżyn, w ogóle to jest rok też na jeżyny. W tym roku jest bardzo dużo jeżyn w lesie. Przynajmniej u nas. Także naprawdę powiem Wam, można robić wina, soki, przetwory. Słuchajcie, nie mogę się powstrzymać po prostu, pyszne są.
I polecam Wam, bo to jest źródło witamin. Więc jest to bardzo zdrowe. Dbajcie o swoje maliny. Zróbcie jakieś fajne sobie miejsce, tak żeby Wam nie przeszkadzały. No i niech Wam się darzy. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, jakiś komentarz. Fajnie by było zobaczyć, czy podobają Wam się te filmiki. Dajcie znać. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa.